No, dzień dobry Państwu. Jesteśmy w Gdańsku. W Gdańsku przy ulicy przy ulicy Świętojańskiej. No tutaj mamy pomnik. Pomnik postawiony przez Kaszubów. Zrzeszenie Kaszubskie, Kaszubsko-Pomorskie postawiło pomnik, no, że tak powiem, w protoplaście, bo to, proszę Państwa, jest pomnik. Pomnik, tutaj ławki są, można sobie posiedzieć, więc tutaj proszę bardzo. Pisze nawet po kaszebsku. Kaszebskie Zrzeszenie na naju nikt nie złomie. No i to jest nasz Świętopełek. Świętopełek wielki jest, o. No jak się odsunę, to będzie widać, jaki wielki. No ja przy nim jestem mały. Trzyma włócznie, bo to była główna broń wtedy. Świętopełek wielki, no. Książę, proszę Państwa. I mamy tutaj park Świętopełka, gdzie widać gołębi dużo. No, krzesła, ławki są. Tu mamy napisane książę pomorski Świętopełek drugi Wielki był najstarszym synem Mściwoja i wnukiem Sobiesława pierwszego. A urodził się pomiędzy tysiąc sto dziewięćdziesiąt a tysiąc sto dziewięćdziesiąt pięć. Jego imię po raz pierwszy zostało wymienione w akcie fundacyjnym klasztoru Norbertanek w Żukowie w tysiąc dwieście trzynastym. Władzę nad ziemią pomorską przejął po śmierci ojca około tysiąc dwieście dwudziestego roku. Zwierzchnicy Pomorza byli wówczas lennikami książąt krakowskich. No i tak to by było. Ale więcej to sobie proszę przyjść na plac Świętopełka, przeczytać. No tutaj dzieci się bawią, tam mamy ogródek, piaskownicę dla dzieci. No i co my tu jeszcze mamy? Tutaj widać kościół. Ten kościół służy, no, że tak powiem, do... bo to Nadbałtyckie Centrum Kultury zawiaduje tym kościołem. Tam. No. A tu, proszę Państwa, no jest ulica, jeszcze jedna. No tutaj jest właśnie kościół, kościół Świętego Mikołaja. No niestety zagrodzony, bo no popękały mury tutaj przez odwodnienie tego terenu. Po prostu no mury popękały, bo no niestety to wszystko na palach drewnianych stoi.
Studio Phoenix, manicure, pedicure, hałwa, bakali, orzechy turkeckie. I tutaj, proszę Państwa, jest brama. No widać brama, ale to jest ulica, proszę Państwa. Ktoś, ktoś zamknął tą ulicę i sobie zrobił parking. No ciekawe kto. Brama własność wspólnoty mieszkaniowej. No więc ja, ja się dziwię, bo jeżeli jest ulica, to nie powinna być ulica czyjąś własnością. Mówi, mówi się nasze kamienice, wasze ulice, nie? Ale okazuje się, że kamienica i ulica też się stała własnością, bo nie można wyjechać z ulicy. O, proszę bardzo, jak tu zamykają. No nie, niektórzy to pewnie się wkurzyli i wyrwali te bruki spod tego zamknięcia. Wszędzie są te, te prywatne tereny, zarządca, Bastion, E T. No a tu jest wspólnota Admista. No proszę Państwa, tu jest fundacja też w tej kamienicy numer dwa. Gdańskie Nieruchomości mają ją. A proszę Państwa, tu nie ma gdzie zaparkować, bo nie ma miejsc do parkowania. Tu ostatnio była Straż Miejska i się przyczepiała, że się stoi. O, tutaj, tutaj nie wolno stać, bo jest chodnik. No. A tutaj też nie wolno stać, no bo co? No a wszędzie trzeba płacić, bo, bo, bo tam jest płatny parking. No więc jak to może być? Że się zamyka ulicę na końcu, a przejechać się nie da. No horror, proszę Państwa, no to jest Gdańsk właśnie. Tu mamy przedszkole. Widać, dzieci się bawią. No, ładna pogoda. Także życzę wszystkim, no, wszystkiego najlepszego, bo tutaj coraz więcej uchodźców przyjeżdża. Dzisiaj trzem uchodźcom z Ukrainy pomogłem zaokrętować się na Stena Line i dzisiaj wieczorem o dwudziestej pierwszej odjadą do Szwecji. Oni by przyjechali z Kijowa. Dziękuję bardzo, redaktor Sławomir Ziembiński z Gdańska.